Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Nie, no to oni dziesięć procent więcej dodają prędzej chyba za właśnie wbicie gorszej rangi. Takie mam wrażenie, bo czasami co, co wpada z tych gorszych rang, to można się za głowę złapać, co ludzie trafiają. Ja w życiu takich nagród nie widziałem za dwadzieścia zero nigdy. Ja widzę P L K D odpalony.
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
Dobra. <laughs> Fajna nazwa.
Równie ładne widowisko czekają nas na murawie.
Dobra, chcę przewinąć powtórkę, więc może oddał wina.
A przy mikrofonach Tomasz Smolarek i Jacek Laskowski.
Don Vito, dziękuję serdecznie za subskrypcję. Czwarta subskrypcja dzisiaj, więc witam.
Pozostawcie z nami, bo za chwilę startujemy.
I bardzo miło,
Dziś kończymy finały mistrzostw. Czeka nas więc z pewnością pasjonujący mecz.
że jesteście.
Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że
A spróbujmy, spróbujmy puścić na Stoiczkowa. A nigdy nie wiadomo, kątu ma niego.
Niewiarygodne, jak oni grają w tych finałach mistrzostw, Tomku. Nikt ich nie jest w stanie pokonać.
Dziękować za followa.
Czy ktoś da radę?
Czekajcie.
Dziś będzie ku temu ostatnia okazja.
Jeszcze. Nie to. Nie to mi się wcisnęło. O jest.
Widzimy teraz na ekranach skład ekipy Natters. W linii defensywy Ferland razem z Kieranem Trippierem po bokach.
Jakiś potężny mecz o dwadzieścia zero się trafił, widzę.
W ataku zaś zobaczymy Kyliana Mbappé współpracującego z Forlanem.
Nie no. Tak to nie.
Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka.
Dawaj, Stoiczkow. Ależ to zgrał. No i to jest Christo Stoiczkow. No po prostu na pukiel i wychodzisz z meczu. No dobra. Może by mi coś tu sypnęło, jakiegoś żółwia. A, jest najlepszy zespół w Premier League. Dobrze. Drugi najlepszy zespół w Premier League. <laughs> Najgorzej, bo no to nie, no to na pewno musi z tej trójki wziąć Campbella, a ludzie złoci. No tutaj grubego wezmę. Oczywiście, że bez. Cześć Face Jamal, witam. Fazę Jamal właściwie, a nie Face. Dumfries. Ja sobie pójdę jeszcze drafty pograć, bo mówię wam, to S B C jest mm, opłacalne. Dzisiaj idę grać drafty. Próbuję jeszcze lampę przymocować, ale chyba bez lepszej wiertarki się nie obędzie. E, bo śrubokrętem próbowałem to do ściany <laughs> wkręcać, ale coś nie idzie. Kurwa? Nie. Casters. No, szału nie ma. Abedi Pele czy Payet Winter? Powiem ci, że grałem tym Abedi Pele w poprzedniej części i już więcej nie zagram. Nie, nie strasznie mi nie siadł. Yy, jakoś jego movement, animacje, nie wiem, nie dla mnie. Natomiast Payeta sobie dużo osób chwali, więc jak masz jakiś tam, wiesz, foder, to robić. Dajcie mi kogoś dobrego, no Jezus, Handanowicz, no już wiedziałem, że to nawet Oblak nie będzie.
Spróbujmy zrobić słynny myk, czyli idziemy do FIFA, w ogóle tak, idę do FIFA Pointsów, albo nie, najpierw wychodzę z Ultimate Team, później idę do FIFA Pointsów, udaję, że kupuję i później otwieram i zobaczycie, że wpada żółw dziewięć dziewięć. Ale bym kupił tutaj za czterysta trzydzieści dziewięć, to jest najlepiej wydane pieniądze z złotówki polskie. I teraz szybko otwieram paczkę, oni myśleli, że ja kupuję, a tu cyk, taki zwrot akcji. No i co? I Ronaldo, nie. Ale Bernardo Silva, widzicie, od razu lepiej. Od razu wyższy overall i, i Trollis. Ja ich na sprzedaż daję. Ja foderów mam dużo. I teraz nie wiem kto. Ale żadna karta specjalna, przykrość wielka. No jest. Szału nie ma. Nie, no to w ogóle nawet. Idźcie stąd. Jakiś Neymar chociaż. Co ja mam z tym zrobić? trzydzieści kart i dostaję coś takiego. Pomoc kliknąłem, dajcie, pomóżcie mi. Eee, lipa dzisiaj. O, Sommer. Dobra, no przynajmniej paru wysoko overallowych zawodników padło, ale no nie jestem dumny z tego otwierania specjalnie. Większość to jest Quixel. Co to jest za jakiś zespół? Gdzie jest potężny Liverpool? Znaczy. No więc mamy jakieś pięćset tysięcy, posprzedaję tych... Coś tu ciekawego dali? A, paczka zimowej zamieci. Ja przeczytałem paczka zimowych śmieci i tak się zastanawiałem, o co chodzi. Co by się zgadzało w sumie z zawartością. <laughs> Dobra, wiecie co? Otworzę sobie jeszcze paczkę. Albo nie. Albo nie będę już otwierał. Idę na... E, zobaczyć, co mi tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to myślę, że tak z sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy jeszcze wyciągnę, czyli będę miał pięćset osiemdziesiąt. Jak sprzedam turę, to mam milion sto. Na Ginole mi starczy, ale na, na Edera Militao nie, a ja muszę do wtorku mieć gotowy skład na Ekstraklasa Games. Więc e, zastanowię się, co z tym zrobić. Pohandluję jeszcze. Może mi się uda teraz, jak ludzie pootwierali paczki, to będą po taniości sprzedawać. Może coś wysnajpię ciekawego. No i tyle, ale nie przedłużam. Live już trwa prawie dwie godziny, więc standardowo dziękować za followa i żegnam się z wami. Widzimy się na pewno za tydzień w niedzielę.
Dobra, teraz już nie jestem taki pewny, bo ja w niedzielę chyba mam koncert. Więc zobaczymy o której. Może być, że później niż zwykle. Zazwyczaj widzimy się w niedzielę po południu. Będę dawał znać na Facebooku, na YouTubie, wszędzie. Um, I możliwe, że w tygodniu się zobaczymy, ale tutaj zobaczymy, jak z tą ekstra, ekstraklasą będzie. Dobra, ja zawijam, wysyłam was do... Dzięki za dzisiaj, wysyłam was do Butry, bo widzę, że streamuję, więc spoko ziomek. Zajrzyjcie sobie, jak chcecie FIFA oglądać do niego. Na razie wszystkim.